Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne lwy. Witam lewki, które są wśród zacnego grona moich widzów, subskrybentów, jak również witam lwy, które pojawiły się tutaj pierwszy raz. Oczywiście wszystkim, wszystkich zachęcam do wysłuchania, do oglądania, a osoby, które są tutaj pierwszy raz, no to jeśli Wam się spodoba, zachęcam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Moje piękne lewki, lwice i lwiątka, horoskop tygodniowy, ale teraz zwrócę się jeszcze do moich stałych widzów, bo jak słyszycie, dzisiaj nie jestem sobą, właściwie mój głos nie jest mój, troszkę zmieniony, wiem, brzmię sobie jak troszeczkę źle nastrojone skrzypce. Nie martwcie się, to tylko struny głosowe, tak to jest, jak człowiek jest e, taką, wiecie, wrodzoną gadułą albo pracuje głosem. Więc mam nadzieję, że następnym razem już będzie mm, najlepiej, będzie tak, a że Wy wytrzymacie, dodacie radę, <laughs> zniesiecie ten przekaz i będzie w miarę znośny. Okej, horoskop tygodniowy, moi drodzy, na tydzień od dwudziestego do dwudziestego szóstego marca roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zobaczymy, co tam ciekawego u Was w tym tygodniu, na co zwrócić szczególną uwagę i jakie energie do Was pędzą, więc nie gadamy, zaczynamy. I okej, moje lewki, pamiętajcie, że jest to przekaz ogólny, więc nie wszystko musi do Was pasować, nie wszystko musi z Wami rezonować. Bierzcie, co pasuje, odrzucajcie, co się nie zgadza. Ok, lewki, zaglądamy, co tam u Was. Cóż tam u Was w tym tygodniu. <clears throat> Ok, wyzwanie dla lwa na ten tydzień. Wow. Um, <laughs> co ciekawego w pracy, w finansach, taka ogólna energia finansowo-zawodowa. No, co ciekawego w tej miłości. Mhm. I karta rada. Mm. Dobra. <clears throat> Lewki, lewki. Lewki. Mhm. Troszkę walentynkowo w tym tygodniu u Was. Okej, kochani. Dwójka mm, kielichów jako wyzwanie dla lwa w tym tygodniu, tak? To jest też taka energia z zewnątrz, którą bierzemy albo przyjmujemy, ale też taka aura, mhm, taka klimat tego tygodnia. No lewki w walentynkowym troszeczkę klimacie. Mamy tutaj dwójkę kielichów, więc wszelkie porywy serca, poznawanie nowych ludzi, związek, tak? Takim wyzwaniem dla Was w tym tygodniu, no, będzie albo Wasz partner, partnerka, lub po prostu Wasz związek, lub zdobycie jakiejś nowej miłości, lub pojawi się w Waszym życiu jakaś miłość. No i takie wyzwanie przyjąć, czy nie przyjąć tą miłość, tak? W tym tygodniu warto właśnie troszeczkę skupić się na sprawach miłosnych, na sprawach sercowych, popracować być może nad związkiem waszym, nad małżeństwem, narzeczeństwem, nad takimi związkami też przyjacielskimi, niekoniecznie, kochani, też tutaj takie typowo romantyczne znajomości, tak? Coś, co się dzieje w rodzinie, między przyjaciółmi. Tutaj e, dla lewka w tym tygodniu takie wyzwanie, żeby troszkę skupić uwagę właśnie na tych takich sercowych sprawach, porozwiązywać niektóre problemy, jeśli są, mm, popracować nad relacją, e, zastanowić się, co jest konieczne, żeby naprawić, e, tak? Takie sprawy miłosne, związkowe, sprawy też intymne jak najbardziej, niech będą w tym tygodniu mm, no, pod Waszą lupą, dosłownie, pod Waszą taką lewkową lupą, no. O to trzeba zawalczyć w tym tygodniu. Tak jak mówiłam, może poznajecie kogoś nowego w tym tygodniu, tak? Także tu są takie e, sprawy. Ale kochani, jeśli nie sprawy miłosne, jeśli nie sprawy romantyczne, te typowo walentynkowe, no to tu też może chodzić o to, moje drogie lewki, że w tym tygodniu mm, jakieś sprawy, niektórymi sprawami trzeba się będzie zająć, ale takimi sprawami, kochani, które raczej będą trudne do zrealizowania lub do zakończenia w pojedynkę, tak? Dobrze mieć w tym tygodniu jakiegoś kompana lub kompanów nawet, partnera, tak? Zawrzeć jakiś sojusz, sojusze z ludźmi uczciwymi, z ludźmi, którzy chcą Wam pomóc, którzy Wam dobrze życzą, życzą. Taki wspólny też mianownik między jakimiś sprzecznościami w tym tygodniu warto, warto poszukać, moi drodzy. Tak, także tutaj takie dla Was wyzwanie. Będzie troszkę ludzi w tym tygodniu i warto by było, drogie lewki, wyczulić się na tym, aby poszukiwać ludzi uczciwych, ludzi, którzy dobrze Wam życzą, ludzi bliskich sercu i na tym przede wszystkim się skupić, bo tutaj ta energia pokazuje, że będą się pojawiać ludzie, a Waszym wyzwaniem będzie dokładnie może zweryfikować, którzy ludzie mogą być dla Was odpowiednim sojusznikiem w życiu. Dobra, kochani, i przechodzimy do, do pracy i tutaj mamy troszkę ludzi, tak? U Was troszkę ludzi w tym tygodniu, jeśli chodzi o pracę i mam tutaj tak, albo zupełnie dwie różne branże tutaj mm, się dosłownie stykają, tak? I lew być może będzie musiał dokonać wyboru, tak? Czy wziąć się za tą branżę, która jest związana z ruchem, z prędkością, z transportem szeroko pojętym, czy zająć się raczej finansami, tak? Taką sprawą, która wymaga się wysiedzenia na miejscu za biurkiem, przeliczania, doliczania czegoś, tak? Więc może być takie, tutaj takie sytuacje mogą się pojawić dla niektórych z Was. Takie, wiecie, lub też, no tak jak mówiłam, dwie równe branże, ale też być może pojawiają się w Waszym życiu, e, pojawia się jakaś osoba, która jest zupełnie z innego świata, <laughs> jakkolwiek to brzmi, tak? I trzeba jakoś to będzie skleić, tak? Albo te dwie branże ze sobą pogodzić, tak jak tutaj przy tej dwójce kielichów, że coś trzeba ze sobą znaleźć wspólny mianownik, tak? Albo dwoje ludzi trzeba będzie ze sobą też właśnie jakoś skleić. Kochani, mamy tutaj powietrze, mamy tutaj ziemię, tak? Więc no taka duża, spora przestrzeń pomiędzy tym e, i to jakoś warto by było połączyć. Mhm.
Taka duża przestrzeń. Wiecie co, nie wiem, mam wrażenie, kochani, że może jakaś współpraca? Może jakaś współpraca z kimś na odległość? Może przez internet, tak? I takie, wiecie, tutaj jest takie połączenie um, transportu lub spraw, które trzeba załatwić w terenie, z pilnowaniem czegoś na miejscu. Mhm. Więc nie wiem, jak Wam to dokładnie wytłumaczyć, ale mam nadzieję, że do kogo ma trafić ten przekaz, to trafi i zrozumiecie, o co chodzi, tak? Więc być może to będzie jaka, jakaś spółka, tak? Jakaś spółka z kimś, kto tutaj trzeba będzie właśnie połączyć te dwie, dwa sprzeczne teoretycznie interesy, dwie sprzeczne branże, dwie zupełnie inne osobowości, które mogą stworzyć razem coś wspólnie, tak? Coś fajnego, coś, coś fajnego, więc taki sojusz, sojusz pomiędzy mm, ludźmi, którzy mają in, inne wykształcenie, inne kwalifikacje. No, lub wylewki będziecie musieli połączyć w tym tygodniu właśnie ten ruch właśnie z tą ostatecznością, więc nie lada wyzwanie tutaj dla Was, drogie lewki. Mhm. Ale wiecie co? Ja tutaj taki czuję bardzo fajną współpracę dwojga ludzi lub dwóch nawet firm, taką spółkę, która ma naprawdę fajną rację bytu w tym tygodniu, tak? To jest konieczność takiego zrównoważenia pędu z mm, takim opanowaniem, tak? I fajne umiejętności zarówno właśnie z wypełniania zadań, które są konieczne do wypełnienia na szybko, na już natychmiast, z takim z umiejętnością zarządzania. Mhm. No, także tutaj dosyć specyficznie się dzieje w, w pracy, moi drodzy. Lewki, tutaj e, mam takie wrażenie, że jakiś lew, żeby tak już podsumować, bo troszkę to się nagadałam, a może nic z tego nie wynika, e, po prostu e, w tym tygodniu spółka, tak? Jakaś spółka pomiędzy, tak, tak już podsumowując, pomiędzy dwojgiem ludzi lub pomiędzy dwiema firmami. Więc warto tutaj poszukać tego właśnie wspólnego mianownika, tej współpracy, która, która może dać fajne owoce. Także, no, także tutaj warto być, e, mieć tutaj, e, e, widzicie, zgubiłam słowo, co mieć? Mm. No, wytężone, wytężone wszystkie zmysły na e, właśnie takie sprawy. Dobra, kochani. I wiecie co, tu jeszcze właśnie trzeba, być może niektórzy z Was będą musieli w tym tygodniu bardzo szybko załatwić jakieś sprawy finansowe, jakieś bankowe, jakieś takie sprawy, które nie będą mogły czekać, być odkładane w czasie, tak? Więc tutaj jeśli ktoś ma jakieś właśnie sprawy, nie wiem, jakieś kredyty, jakieś rachunki i tak dalej, więc usiąść, przejrzeć dokładnie wszystkie te dokumenty i w tym tygodniu jak najszybciej to załatwić, bo mam wrażenie, że to jest sprawa niecierpiąca zwłoki. Dobra, kochani, lecimy dalej i miłość. No właśnie, ta miłość, ta walentynkowa miłość, tutaj, o której mówiłam, że sprawy te miłosne będą bardzo ważne. No i kochani, powiem tak, albo Ktoś będzie się próbował przebić. Albo lew będzie się próbował przebić do kogoś, do czyjegoś serca, albo ktoś będzie próbował się przebić do lwiego serca, tak? Jeśli macie kogoś z trygonu powietrza, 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 powietrza. Co ja dzisiaj widzicie? Ja już jestem chyba dzisiaj wyczerpana. Jeśli macie kogoś z trygonu um, ziemi, <laughs> z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec, no to ten ktoś może się tutaj próbować mocno um, nachodzić, napracować nad lewkiem, ale tak, bez względu na to, czy to Wy przebijacie się do kogoś, czy ktoś będzie próbował się przebić do Was, do Waszego serca, to tutaj mamy też informację, że to będzie dosyć trudne zadanie, tak? Bo tutaj trzeba będzie przekroczyć, przebić się przez teoretycznie cienką linię, tak? Granic osobistych czyichś, ale tutaj mam wrażenie, że to będzie gruby, bardzo gruby, potężny mur tej takiej granicy osobistej. I tutaj troszeczkę tak ktoś jest otoczony barierą ochronną, ktoś się broni przed miłością, tak? Ktoś się broni przed tym, że na przykład jeśli jesteście w związku, w relacji, że ktoś nie chce widzieć, że ktoś się stara, tak? Nie widzę Twojego starania, nie chcę Twojego starania, jesteś zbyt zaborczy, za bardzo się starasz, za bardzo tutaj się koło mnie chodzisz, na razie y, mam pewne granice, na razie się przed tym bronię, nie chcę tego, nie chcę nawet Twojej obecności. Wiem, jak to brzmi, tym bardziej tutaj z tą energią, więc lewki, jeżeli jesteście w takich relacjach, związkach, gdzie trudno bardzo przez kogoś się przebić, nie spoczywajcie na laurach, kujcie żelazo póki gorące, póki macie siłę, póki macie werbę, póki macie ochotę, lub jeżeli ktoś próbuje się przebić do Was, nie brońcie się na siłę, bo mam wrażenie, że tutaj jest walka o jakiś związek, który ma rację bytu. Mam nawet wrażenie, że to są jakieś bratnie dusze, ktoś sobie przeznaczony i im dłużej ktoś się będzie bronił, tym gorzej, a im y, krócej ktoś będzie się przebijał do czyjegoś serca, też tym gorzej. Więc tutaj taki dosyć specyficzny przekaz. Nie bronić się, tak, za mocno przed czyimiś zelotami, e, lub to również się tyczy singli, tak, jak również związków, jak również mm, nie poddawać się w walce. Także tu jest taka bardzo ważna informacja dla Was, tak? Dobra, czyli tutaj ktoś nie odpuszcza, a ktoś nie dopuszcza. <laughs> Dosłownie w ten sposób. Więc już sobie oczywiście zweryfikujecie, kto jest kim. Czy wy, lewki, jesteście tym odpuszczającym, czy niedopuszczającym. Dobrze, kochani, i e, dobra, już głupie żarty się nie trzymają. Lecimy z radą. I właśnie mamy tutaj tego asa kielichów, tak? Więc tydzień idealny na to, żeby rozwiązać wszelkie problemy miłosne, wszelkie problemy związane z partnerem, z partnerką, na okazywanie uczuć, kochani, na skorzystanie przede wszystkim z propozycji, zakończenia jakichś konfliktów w związkach, na skorzystanie z e, propozycji randki. Tutaj, tak jak mówiłam, sprawy miłosne niech w tym tygodniu, przyjaźnie, tak, rodzinne, niech wyjdą w tym tygodniu dosłownie na wierzch, niech staną na piedestale Waszego życia, tak? Troszkę sercem warto się w tym kierunku, w tym tygodniu pokierować, tak? Także zaufajcie, zaufajcie sobie, e, pokochajcie innych, pokochajcie siebie, siebie i połączcie, połączcie raczej emocje. Co dziwne, tak, lewki, jak do Was mówię, żebyście raczej włączyli emocje w tym tygodniu, bo będą Wam tutaj dosyć potrzebne. Także załatwiajcie te sprawy oczywiście jak najprędzej i jak najskuteczniej. Dobrze, jak, bo jak słyszycie, tracę głos, tracę też już koncentrację, więc przechodzimy do aniołka. Zobaczmy, jaki radę ma aniołek na ten tydzień dla Was. Właśnie, no zaufaj swoim uczuciom. A co tu Winajka do tej pory gada? Uczucia, uczucia i jeszcze raz uczucia. Zaufajcie swoim uczuciom. Zobaczcie, spójrzcie właśnie z tej takiej walentynkowej strony na życie w tym tygodniu. E, połączcie, łączcie tutaj w pracy te sprzeczne energie, również tutaj też te sprzeczne energie warto połączyć, znaleźć wspólny mianownik, wspólną e, całość i się dogadywać, i się dogadywać, i zaufać, bo tutaj w tym tygodniu e, Wszechświat chce Wam ofiarować e, pogodzenie się, chce Wam ofiarować miłość, chce Wam ofiarować e, nowego człowieka, chce Wam ofiarować e, załagodzenie wszelkich konfliktów. Chce, niektórzy chcą Wam też powiedzieć przepraszam lub Wy chcecie to usłyszeć i korzystajcie tego i zaufajcie temu, że uczucia czasami też są dobrym doradcą. Nie zawsze głowa, nie zawsze. Także tego Wam życzę, lewki, w tym tygodniu. Ok, ja już kończę, zmykam, bo jak słyszycie, ja zapowietrzyłam się już prawie. Także co, życzę Wam wspaniałego, pięknego, cudownego tygodnia. Łączcie to, co z pozoru wydaje się nie, nie do połączenia i cieszcie się życiem. Pokochajcie również siebie, pokochajcie innych i cały świat w tym tygodniu. Uśmiechnijcie się do tego świata. Także życzę Wam pięknego, wspaniałego tygodnia, mnóstwo pozytywnej energii, zdrówka, przede wszystkim zdrówka. No i co, widzimy się, słyszymy niebawem, a ja żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!